Emiel Elektrikos Emieńczyk z tej strony. Nagrywam się z Gdańska. Mamy w tym momencie wrzesień. Jest bardzo ciepło, wręcz upalnie. Chociaż nocki już takie ciepłe nie są. Gdzieś jestem na jakiejś ulicy w Gdańsku, tak sobie spaceruję. Znając moją beznadziejną orientację w terenie. Mam nadzieję, że potem e, wrócę do swojego punktu. No dobrze, ale nie o tym mam mówić. Moi drodzy, e, nagrywam się w związku z tym. W sumie nie chcę robić zbyt wielu takich wideo, gdyż jest to temat trudny, zwłaszcza na YouTube'a. Mamy obecnie dwie narracje. E, wypowiem się na temat jako osoba interseksualna. E, wypowiem się jako ktoś, kto jest częścią społeczności L G B T. Dobra, może zawrócę, bo zaraz gdzieś tam wejdę w uliczki i potem będzie problem z powrotem. Eee, moi drodzy, może tytułem wstępu. Eee, niektórzy mają do mnie pretensje, że wypowiadam się zbyt radykalnie i zbyt w stronę prawą. Ja jestem taką osobą, która obserwuje rzeczy dziejące się po stronie prawej, po stronie lewej i wyciągam wnioski po środku. I z tego, co widzę, czy słońce mi świeci w kamerę, i z tego, co widzę, yy, prawda centrowa również dla wielu jest niewygodna. Powiem tak, jestem osobą interseksualną, czyli biologię mam taką, że ani do końca męską, ani <laughs> do końca żeńską, więc trochę wiem, jak to jest być pośrodku. W kwestiach biologicznych, jak to jest identyfikować się z byciem pośrodku. I tak samo jest z poglądami, dlatego że wiem, że radykalizm nie zawsze też jest idealnym wyjściem.
E, wczoraj określono to tak, że czy się jedna z moich transpłciowych znajomych <laughs> określiła to w ten sposób, trochę żartobliwy, że e, centryści to są tacy ludzie, cytuję, którzy nie wiedzą, <laughs> którzy nie wiedzą, jak im dupa jeździ. To był cytat. Powiem tak, już teraz całkiem na poważnie, z moich obserwacji, tu sobie teraz pójdę, z moich obserwacji od dwa tysiące czternastego roku udzielam się aktywistycznie. Yy, mam taki wycinek społeczności, nie dla całego L G B T, tylko konkretnie dla osób transpłciowych oraz interseksualnych. I teraz patrząc przez pryzmat działań dotychczas przeze mnie podjętych i patrząc przez pryzmat tego, co dzieje się ostatnio, czyli Margot, czyli na przykład czyli na przykład yy, tęczowe Maryjki, różne inne dziwne tego typu rzeczy, które mnie osobiście nie przypadły do gustu. Jestem taką osobą, że lubię działania bardzo konkretne, które coś wnoszą. I tak jeżeli na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku, a jeszcze przed dwa tysiące osiemnastym rokiem, gdzieś tam chodziło o opinię na temat dość znanego forum dla osób transpłciowych o transpomocy. Wręcz przekręcano nazwę na transprzemoc. Źle się tam działo, bo ogólnie były przetasowania, jeżeli chodzi o administrację forum. Udało mi się sprawę nagłośnić. Ej, tak. I tak te osoby, które zwracały uwagę, że na forum źle się dzieje, później miały pretensje, że ja w ogóle o tym informuję, że robię jakiś outing, cokolwiek mieli na myśli, że kogoś outuję, tak, że ujawniam niepotrzebne rzeczy.
Tak, tylko że po mojej akcji okazało się, że niedługo później sytuacja na forum, mi ręka drętwieje, dłoń, okazało się, że sytuacja na forum się uspokoiła. Że w miarę, w miarę, w miarę wróciła do normy. A też mówię o tym, że na tym forum udało mi się spędzić ładnych parę lat. Robiąc dość sporo wpisów, parę razy z tego forum wylecieć za poglądy. Między innymi za to, że nie jestem typową osobą transpłciową, tylko coś tam sobie modzę trochę po swojemu i że... Momencik. Sobie pójdę i że psuję wizerunek osobom transpłciowym. No w każdym razie, skracając historię, najpierw narzekali, że jest źle. Jak się poprawiło, też narzekali, że jest źle. Tak samo na przykład z ePUAP-em, kiedy jedna z osób transpłciowych zauważyła sytuację, zaczęła sprawę gdzieś tam, no właśnie na forum Transpomocy, napisała na temat ePUAP-u. O co chodzi z ePUAP-em? Zachęcam do obejrzenia jednego z moich filmów z dwa tysiące osiemnastego roku. Link dam w opisie. Sytuacja dość, dość jednak poważna dla osób transpłciowych i interseksualnych po korekcie płci. Więc tutaj też mi się udało rzecz nagłośnić. I tak, do mnie było to pretensje, że wysyłam listy do Rzecznika Praw Obywatelskich w tej sprawie, aby te dane może nie były aż tak bardzo łatwo dostępne, ale do mnie były pretensje, ale jak już robiły to inne osoby zaraz po mnie, no to fajnie, dobrze i w ogóle idealnie, wysyłajcie listy jak najwięcej. No i ból dupy się skończył. Tak samo było na przykład z innymi sytuacjami, kiedy ja już od mniej więcej początku dwa tysiące szesnastego roku działam w temacie operacji, zbieram informacje na temat operacji S R S w Brnie u, u doktora Jerzego Weselego.
Później pojawił się inny lekarz. Wyszła z tego bardzo brzydka historia. Także też skracając, udało mi się informować, które z tych rzeczy są dobre dla społeczności transpłciowej, interseksualnej, której nie. Które nie. To był mój własny research, zrobiony dość dokładnie. I potem co? Potem był najazd na mnie. I co się potem okazało, że racja była po mojej stronie. Więc jak to jest, że oczywiście nawiązuję do pewnego wycinka społeczności, do osób tutaj transpłciowych oraz interseksualnych konkretnie. Więc jak to jest, że najpierw jest tak, że jest ból dupy, że jest coś niezałatwione, że czegoś nie ma, że nie ma jakichś udogodnień. Ja się staram działać w tym temacie, a później są oto do mnie pretensje, o po co? No to przestańcie wreszcie jojczyć, że jest wam nie tak. Jeśli ktoś coś dla was robi dobrego, to to uszanujcie. Dlatego myślę, że to chodzi o coś konkretnie innego, że przynajmniej ja mam takie spojrzenie, że chodzi o to, że po tym, co obserwuję ostatnio, że społeczność mniejszościowa, płciowo i seksualnie chce sobie po prostu troszkę pokrzyczeć, troszkę pokazać, że jest, a niekoniecznie chce, żeby żyło im się tak samo, podkreślając tak samo, jak zwykłym, przeciętnym, heteroseksualnym ludziom. Osobiście nie kumam, jako ktoś bardzo praktyczny, czemu takie darcie mordy i obwieszanie flagami wszystkiego, co się tylko da, co by to nam miało załatwić konkretnego? Moje działania jakiś konkretny skutek przynosiły. Dobra, dalej nawiązuję. Refundacja na leki hormonalne dla osób interseksualnych. Nie wiem, czy osobiście, czy ktoś zgłaszał ten temat przede mną. Było to ból dupy wcześniej, że nie ma. Jak już udało mi się sprawą zająć, był ból dupy o to, że się tym zajmuję. Yy, wszelkie inne tematy, które udało mi się nagłośnić, również było to problem.
I po prostu nie kumam tego. Po prostu jest to dla mnie niejasne jako kogoś, kto chcąc nie chcąc jest w tej społeczności. Jeszcze przed kowidem, gdzieś końcem lutego, słuchajcie, jakie są tego efekty. Jeszcze przed kowidem, czyli przed akcjami z Margot, kilka miesięcy, ale już sprawa waginomonstrancji była. Yy, wiecie co? Przyszli do mnie sąsiedzi, tak różni, mieli jakąś sprawę, niekoniecznie związaną z kwestiami genderowo-płciowymi. I tak, nie pamiętam teraz, w jaki sposób do tego doszliśmy, ale wywiązał się temat, że bo moi sąsiedzi w Bierkowicach Kłodzkich wiedzą, czym się zajmuję, wiedzą, jakich ludzi przyjmuję, że są to osoby bardzo charakterystyczne, wiedzą o tym, wiedzą, kim jestem, więc zaraz było zarzucanie mi, że ja w ogóle w takich akcjach uczestniczę jak tęczowe Maryjki, e, najazdy na religię katolicką, a ja się takimi rzeczami po prostu nie zajmuję. Więc udało mi się z tego wybrnąć, ale już były do mnie pretensje od moich własnych sąsiadów mieszkających za płotem. Dlaczego i po co w ogóle się angażuję w takie rzeczy. Wierzcie mi, byli do siostry wkurzeni. Byli do siostry wkurzeni, a mimo wszystko Bierkowice Kłodzkie i ten mój mini hostel, który już tyle czasu jest w remoncie, zawsze sobie jakoś tam funkcjonował. I nie mogę powiedzieć absolutnie, że Bierkowice, pięćset trzydzieści mieszkańców około, no właśnie, <laughs> gdzieś mi się udało wleźć w jakąś uliczkę, że Bierkowice są wioską nietolerancyjną na Dolnym Śląsku w Kotlinie Kłodzkiej. Więc ja się zastanawiam faktycznie, o co naprawdę chodzi.
Czy to jest faktycznie jak mój kocurek Rudek zaznaczanie swojego terenu? I w jakim celu to jest? Jakie to korzyści ma przynieść? Moment, już chyba wiem, jak się stąd wydostać. Ile mam minut? Dobra, piętnaście minut. No okej. Więc tak. Wszelkich akcji z Margot nie popieram. To nie jest kompletnie mój typ aktywizmu. Popierać nie będę. Ojej, oj. No dobra, może się tu jakoś odnajdę. <laughs> Nie mam kompletnie orientacji w terenie. Więc tak. Akcji wszelkich szkalujących religię nie popieram. Jest to dla mnie nie do przyjęcia. Może nie jestem osobą specjalnie wierzącą, ale różne tego typu akcje ze szkalowaniem wierzeń, religii to nie jest mój typ działań. Nie jest mój typ działań. Nie, nie będę się w to angażować i po prostu nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Jeśli już, to popieram działania mniejszości płciowych, ale tylko pozytywne, w kontekście na przykład e, działań tęczowych społeczników, czy jakby się więcej takich grup tworzyło, które budują pozytywny obraz społeczności mniejszościowych, tak, a nie zwykłe darcie mordy na ulicy, które niczego kompletnie nie przynosi, a wręcz rujnuje wizerunek naszej społeczności. Więc jeśli o mnie chodzi, to najlepsze by było po prostu opamiętanie się i, i, i zaprzestanie tego typu akcji. Dobrze. Myślę, że mniej więcej udało mi się wypowiedzieć w temacie. Więc dzięki za uwagę i do zobaczenia. Pa!